Witam, dzień dobry, dzień dobry bardzo, poniedziałkowe dzień dobry bardzo. Ja nazywam się Justyna Krawczyk, jestem założycielką tej wspaniałej szkoły dla stylistek, dla projektantek mody, dla kobiet, które kochają modę, New Style Academy. Kochane, dzisiaj już ostatnie spotkanie z naszego projektu Jak zarobić milion będąc osobistą stylistką i przychodzę dzisiaj z bardzo fajnym tematem, takim podsumowującym trochę nasz rok 2020, który teraz się już kończy, po to, żeby było łatwiej i sprawniej wejść w rok 2021. 20 kluczowych przesłanek, z którymi warto wejść w nowy rok. Jeżeli będziecie miały jakieś dodatkowe pomysły, jakieś wartościowe podpowiedzi, którymi będziecie chciały się podzielić razem z nami, to serdecznie zapraszam do komentowania. Zaczynamy. To Ty jesteś odpowiedzialna za swoje życie. To jest przesłanka numer 1. I za kreowanie swojej rzeczywistości. Więc nie czekaj, nie szukaj winnych, nie szukaj też osób, które zrobią coś za ciebie, ale czas sobie zdać sprawę z tego, że to Ty jesteś odpowiedzialna za swoje życie i Twoje życie jest w Twoich rękach. Pytanie, na co się odważysz i co z tym zrobisz. Przesłanka numer 2. Aby osiągnąć sukces, będziesz potrzebowała decyzji, uporu, samodyscypliny i wytrwałości. Niezależnie od tego, jaka to będzie decyzja, z jakiego obszaru, czy to będzie obszar zdrowie, czy to będzie obszar rodzina, czy to będzie obszar rozwój, a może te efekty pracy w zawodzie osobistej stylistki. Zawsze będziesz potrzebowała podjąć decyzję, że chcesz. Uporu, samodyscypliny i wytrwałości, bo na drodze do sukcesu, na drodze po wielkie marzenia zdarzają się czasem często, czasem rzadziej, <laughs> zależy na kogo trafi. Zdarzają się po prostu kłopoty, zdarzają się turbulencje, zdarzają się trudności, z którymi warto sobie poradzić, z którymi trzeba sobie poradzić, bo to są najlepsze lekcje dla nas, które powodują, że idziemy coraz mądrzejsi, ale również i silniejsi. Numer 3. Jako osobista stylistka warto, abyś znalazła to, co cię wyróżnia. To, co cię wyróżnia w zawodzie osobistej stylistki, to, co cię wyróżnia, kim jesteś naprawdę, bo pamiętaj, że jesteś wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju i nie warto upodabniać się do innych, nie warto kopiować innych, warto odkryć to, co jest takie niesamowite i niezwykłe w tobie i pokazywać to światu.
Numer 4. Idź za głosem swojego serca, ale dopuść również i rozum. Ale właśnie w tej kolejności. Słuchaj serca, ale dopuść również i rozum. Bo my bardzo często przede wszystkim myślimy tutaj z poziomu tego, podejmujemy decyzję, zupełnie zapominając o tym, co jest tutaj. I jedno i drugie jest ważne, ale ta kolejność również jest istotna. Najpierw posłuchaj, co masz w sercu, co podpowiada ci dusza, dołącz do tego rozum, zaplanuj i zacznij działać. Nigdy nie przestawaj się rozwijać. Nigdy, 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 przenigdy. To punkt numer 5. Nigdy nie przestawaj się rozwijać, bo ten, kto przestaje się rozwijać, zaczyna się cofać. Jeżeli nie zrobiłaś jeszcze naszego szkolenia, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. Ono jest dostępne online, bez względu na to, gdzie jesteś, gdzie mieszkasz, czy w Warszawie, czy w Krakowie, czy może w Budapeszcie, a może w Paryżu. Czekają na Ciebie nasze fantastyczne szkolenia na poziomie Basic, gdzie uczymy się analizy sylwetki kobiecej, rozróżniania typów kolorystycznych, zawodu osobistej stylistki, ale jest również dostępny już kurs online Zostań osobistą stylistką poziom master, który jest fantastyczny, który nie tylko uczy analizy kolorystycznej mężczyzn, ale również pokazuje, jak zrobić diagnozę męskiej sylwetki, ale również pokazuje, wskazuje, gdzie szukać trendów, gdzie szukać tej motywacji do działania, ale również przeprowadza bardzo, ale to bardzo solidnie, krok po kroku przez temat, który jest szalenie istotny, czyli jak robić zakupy dla swoich klientów w świecie online. Punkt numer 6. Nigdy nie przestawaj wątpić w siebie i w swoje marzenia. Nigdy, przenigdy, bo to jest Twoje życie i to tylko od Ciebie zależy, jak je przeżyjesz. Punkt numer 7. Szukaj ludzi, którzy staną się dla Ciebie inspiracją. Nie warto może słuchać tych, którzy wiecznie marudzą, są malkontentami i nie wierzą ani w siebie, ani w Ciebie. Szukaj tych, którzy nawet jak skrytykują, to będą opierać swoje zdanie na ogromnym doświadczeniu i wiedzy i będą przede wszystkim dla Ciebie inspiracją, ponieważ sami osiągnęli to, co chcesz osiągnąć Ty. Numer 8. Planuj swoje działania i jasno określaj cele, bo dzięki nim będziesz stale iść wyznaczoną drogą. O celach też niejednokrotnie już tutaj mówiliśmy, niejednokrotnie podkreślałam, jak szalenie istotne jest to, aby rozpisywać, aby planować, aby jasno określać te cele. Bez celów nasze życie staje się jak podróż bez mapy. Jedziemy gdzieś i dojedziemy gdzieś, ale jeżeli chcemy dojechać gdzieś konkretnie, to ten konkret musi być nazwany po imieniu.
Numer 9. Bądź otwarta na to, co nowe i na wszystko, co może przynieść Ci świat. My bardzo często boimy się zmian, boimy się nowości, a tymczasem świat jest naprawdę ogromny, możliwości są nieograniczone, więc warto mieć otwartą głowę i otwarte serce. Sięgaj po najlepsze narzędzia do promocji swojego biznesu. Ucz się, rozwijaj, obserwuj i wykorzystuj wszystkie możliwe, dostępne również dla Ciebie z poziomu umiejętności, finansów, narzędzia do promocji własnego biznesu, tak aby zwiększyć prawdopodobieństwo swojego sukcesu. Numer 11 z 20. Ucz się od najlepszych, najlepszych i wciąż pogłębiaj swoją wiedzę. Ta nauka dzisiaj jest, ta wiedza jest na wyciągnięcie ręki. Możecie korzystać z naszych e-booków, które są dostępne na naszej stronie. Możecie korzystać również z książek, z gazet, albo również i z blogów, które są dostępne za darmo, tak jak nasz, gdzie publikujemy mnóstwo wartościowych treści, dzięki czemu i Wy możecie się od nas uczyć. Numer 12. Traktuj każdego swojego klienta wyjątkowo. Pamiętacie odcinek o klientach VIP? Każdy klient jest VIP. Niezależnie od tego, czy wydaje 50 zł na naszego e-booka, czy wydaje 3000 na kurs indywidualny Zostań osobistą stylistką. Każdego klienta warto traktować tak samo, bo każdy klient przyczynia się do tego, że możemy robić w życiu to, co kochamy. Nie trać pasji i miłości do tego, co robisz. Nawet jeżeli pojawią się turbulencje, nawet jeżeli spotkają Cię jakieś wahania czy mocniejsze wiatry, jeżeli to jest naprawdę to, co kochasz, to wytrwaj, podnieś się, wyciągnij wnioski i idź dalej. Wciąż szukaj nowych możliwości i odpowiedzi na pytanie, jak to zrobić i dlaczego. Wciąż szukaj nowych możliwości. Ja nie wierzę w stwierdzenie, próbowałam wszystkiego. W zawodzie style coacha pracuję już 8 lat. I wciąż nie mogę powiedzieć, próbowałam już wszystkiego. Cały czas poznaję możliwości, cały czas poznaję ludzi, cały czas otwieram się na świat, otwieramy się na świat, dzięki czemu poznajemy wciąż nowe możliwości docierania do swoich klientów i zawsze pytamy, dlaczego chcemy to zrobić oraz jak. Nie mówimy i nie mówcie, kochane, nie da się. Zamieńcie to na magiczne jak i szukajcie tej odpowiedzi.
Myśl nieszablonowo, ryzykuj, bądź oryginalna. Ryzykuj oczywiście na tyle, na ile możesz. Myśl nieszablonowo, bardzo często nam się wydaje, że czegoś nie możemy zrobić, bo inni to robią zupełnie inaczej. A skąd wiesz, może to właśnie Twój pomysł okaże się oryginalny i przyciągnie fantastycznych nowych klientów. Punkt 16. Nie bój się iść na całość. Ta całość oczywiście będzie indywidualna, ta całość będzie indywidualnie modyfikowana, czy też analizowana przez Was. Na przykład w naszym elitarnym klubie Stylistek X ostatnio pójściem na całość było zaplanowanie, że każda z naszych stylistek, każda z naszych kursantek zaplanuje to, co w obecnej sytuacji świat pokazuje nam, że jest potrzebne, czyli ta elastyczność tutaj jest bardzo wskazana. Mieliśmy takie wyzwanie, już się skończyło. Zaplanuj, zrób, wykonaj, stwórz swój własny stylowy kurs online. To może być pójście na całość, no bo jak rozumiecie całość? Ja rozumiem ją tak, że oprócz tego, że dostosowujemy się do zmieniających się okoliczności, to również chcemy zdobyć świat. Dlaczego ograniczać się tylko i wyłącznie do Warszawy czy też do Polski, skoro cały świat stoi otworem? A jeżeli będziemy mieć kursy online, a mamy kursy online, nasze kursantki dołączają do nas z całego świata, bo są Polki, które mieszkają za granicą i studiują właśnie w naszej szkole, to dlaczego nie myśleć szeroko, jeżeli to się sprawdza? Dlaczego w przyszłości nie zaplanować kursu w języku angielskim i docierać do jeszcze większej publiczności? Zaplanuj strategię działań na najbliższe pół roku i weryfikuj ją na bieżąco. My ją planujemy na rok, ale weryfikujemy ją co 2 miesiące. Te plany są szalenie istotne, one powinny być absolutnie rozpisane, zapisane. Plany marketingowe, plany biznesowe, plany budżetowe, tak żeby było wiadomo, co robimy każdego dnia. Wprowadzaj w życie nowe nawyki, aby wciąż dążyć do najlepszej wersji siebie. O nawykach też już mówiłam w poprzednim filmie, czyli numer 19, nawyki warte miliony, które powodują, że wciąż się rozwijamy i stajemy się najlepszą wersją siebie. Numer 19. Pamiętaj o zachowaniu równowagi, bo ona jest konieczna do tego, aby być szczęśliwym człowiekiem czy szczęśliwą kobietą. Ta równowaga jest szalenie istotna. Pamiętajmy, że wszystkie sfery naszego życia, rozwój osobisty, finanse, co jeszcze? Sport, zdrowie, relacje, rozwój biznesowy. To wszystko jest na równi ważne. Nie ma jednego elementu, który jest najważniejszy. Jeżeli mamy zdrowie, to często mówimy, że mamy wszystko, ale jeżeli stracimy zdrowie i nie mamy pieniędzy, to okazuje się, że te pieniądze są równie ważne. Ta satysfakcja powinna być na podobnym poziomie w każdym z obszarów: osobistym, zawodowym, zdrowotnym, rozwojowym, intelektualnym, każdym. I 20. punkt, szalenie ważny. Traktuj każdy dzień jak największy prezent. Nie odkładaj siebie na później. Nie odkładaj swoich marzeń, swoich celów, swoich planów. Nie myśl, że przyjdzie lepszy czas, bo może nie przyjdzie. A może ty stworzysz ten lepszy czas, stawiając się dzisiaj do życia, bez względu na okoliczności. I potraktujesz ten czas jak największy prezent. Wykorzystaj go dobrze. Tego z całego serca Ci życzę. Tego z całego serca życzymy Ci jako zespół New Style Academy. Dziękujemy bardzo, że byłyście, byliście. Zazwyczaj to są kobiety, więc byłyście z nami i czekamy na nowy rok. Planujemy już nasze cele, nasze marzenia i stawiamy się i będziemy się stawiać każdego dnia. To było 20 spotkań w projekcie Zostań osobistą stylistką. Nie Zostań osobistą stylistką, przepraszam. <laughs> Jak zarobić milion, będąc osobistą stylistką. Wszystkie te odcinki znajdują się na naszym kanale YouTube, także można do nich wracać, a ja tutaj sobie zobaczę, kto jest z nami, bo komentarzy się zrobiło bardzo, <laughs> bardzo dużo. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry Dora, dzień dobry Madzia, Wiola, Grażynka. Ciekawe. Ja lubię słowo dlaczego, ale jak nie lubię, bo nie pasuje mi to do wiary, do wszechświata. Nawyki na plus też uważam, że są absolutnie potrzebne. <laughs> No, tutaj jakaś miłość jest po prostu wyznawana między Dorotą a Wiolą, a innymi cudownymi kobietami. Cieszę się, że jesteście, kochane. Najlepsza motywacja na koniec roku. Dziękuję, Madziu, dziękuję, że jesteście z nami, dziękuję, że jesteś z nami. Magda, Grażynka, Dorota, cudne jesteście. Mam nadzieję, że widzimy się w nowym roku. W jakim projekcie? Tego jeszcze nie wiemy. Jeszcze plany są niezatwierdzone, ale jak już będą zatwierdzone, to na pewno przyjdziemy, żeby się nimi podzielić. Przesyłam Wam w imieniu New Style Academy najlepsze życzenia noworoczne, najlepszych podsumowań tego roku i najpiękniejszych, największych planów na rok 2021. Stawiamy się do życia i sprawiamy, że każdy dzień jest wyjątkowy. Tego Wam z całego serca życzę.